Cześć, dzień dobry. Dzisiaj nietypowo witam Was z wanny. Dlaczego z tego miejsca? Bo została ona usytuowana w wyjątkowej łazience 15-metrowej z prysznicem, ale samo umiejscowanie tej wanny sprawia, że po pracy naprawdę można się tutaj zrelaksować, widok na panoramę miasta. Wokół mieszkania mamy jeszcze dodatkowo dwa tarasy, bo mieszkanie jest dwupoziomowe, także pełna prywatność i piękne widoki. Pamiętaj, mieszkanie 98 metrów, 4 pokoje, duży salon, garderoba, dwie łazienki. Cóż więcej, zapoznaj się z ofertą i zadzwoń do mnie jeszcze dziś, zanim zrobią to inni. Do zobaczenia.